Witaj, nazywam się Darek Goc, to jest Stówa dla lidera, 100 sekund o przywództwie. Dobry lider potrafi zadawać mocne pytania. Definicja mocnego pytania jest następująca. To pytanie otwarte, skłaniające rozmówcę do pogłębionego myślenia, do udzielania odpowiedzi uwzględniającej wiele możliwości, zaskakujące inną perspektywą. Moje trzy ulubione mocne pytania liderskie. Po co? Znacznie ciekawsze niż oklepane i standardowe dlaczego. Pytanie po co odwołuje się do przyszłości, wiąże się z celem, pokazuje i wzmacnia motywację, nakierowane jest na działanie. Dlaczego? Wręcz przeciwnie, bardziej skłania do grzebania się w przyczynach, przeszłości, często z negatywnym ładunkiem obwiniania za stan faktyczny. Oczywiście poznanie historii, która stoi za stanem obecnym, jest w biznesie bardzo ważne, ale chyba ważniejsze jest jednak to, co zrobimy, aby kreować przyszłość. Dlatego z zestawienia dlaczego, po co, dla mnie zdecydowanie mocniejsze jest pytanie po co. Kolejne mocne pytanie, co jeszcze? A w zasadzie seria pytań co jeszcze, zadawanych tak długo, aż zyskasz pewność, że partner w rozmowie wyczerpał już wszystkie opcje odpowiedzi. Ważna uwaga, po zadaniu pytania co jeszcze, wytrzymaj ciszę, nawet wtedy, gdy będziesz się czuł niezręcznie. Nie zagaduj, nie uzupełniaj, po prostu zamilknij. Daj człowiekowi się zastanowić. Moje trzecie ulubione mocne pytanie to czego się uczymy? To tak naprawdę pytania o wartość dodaną z danej sytuacji i wnioski na przyszłość, bo dobrze jest korzystać z lekcji, jakie przynosi Ci życie i przekuwać je w swoistą mądrość. Jeśli chcesz prowokować niestandardowe myślenie, poszerzać horyzonty, odkrywać szanse i okazje, to odważnie zadawaj mocne pytania. Dziękuję, że zainwestowałeś swój czas w Stówę dla lidera. Do zobaczenia.